Kochani, to już siódmy dzień nowenny przed Niepokalanym Poczęciem Najświętszej Maryi Panny. I dalej zagłębiamy się w lekturę tej niezwykłej modlitwy uwielbienia skierowanej przez Franciszka do Maryi, Matki Bożej. Cześć Tobie, pałacu Jego, cześć Tobie, namiocie Jego, cześć Tobie, domu Jego. Cześć Tobie, szato Jego. Ktoś może pomyśleć, o czym my tu w tej nowennie mówimy? Jakieś językowe czy teologiczne dywagacje. Ale mamy okazję, kochani, zagłębić się w myśl świętego Franciszka, zobaczyć z bliska, jak on patrzył na Matkę Bożą, jak przeżywał swoją duchowość maryjną. Co ten prosty człowiek, Franciszek, wiedział o Maryi, jaki obraz jej malował swoimi słowami. Bo jak widzimy, święty Franciszek to nie tylko zwierzęta i żywa szopka. Co Franciszek może mieć na myśli, mówiąc do Maryi szato Jego, nazywając ją szatą Pana? Mówiliśmy już o zwiastowaniu, o tej tajemnicy, w której Duch Święty najpierw osłania Maryję, aby Maryja mogła osłonić sobą Syna Najwyższego. Ta przedziwna metafora szaty wskazuje na tajemnicę wcielenia. Przypomina o tym, że niewidzialny Bóg stał się cielesny, dał się zobaczyć ludzkim oczom, bo nie da się przywdziać szaty duchowi, który nie ma ciała. Szata zawsze okrywa ciało.
To z Maryi rodzi się Zbawiciel świata. Możemy sobie wyobrazić, zadając takie pytanie, do kogo mógł być podobny Jezus? Jeśli ciało przyjął od Maryi, to przecież miał również jej rysy twarzy. Musiał być do niej podobny. Pewnie miał też jej uśmiech. Dla Franciszka Maryja jest szatą Syna Bożego. Co nam może kojarzyć się z szatą, kiedy myślimy o Słowie Bożym? U Łukasza czytamy, a pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi. Całe swe mienie wydała na lekarza, żaden nie mógł jej uleczyć. Podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza, a natychmiast ustał jej upływ krwi. Jezus rzekł do niej: córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju. Dotknęła się szaty Jezusa z wiarą i została uzdrowiona. A więc szata jest ważna i ważny jest dotyk. Kiedy myślę o szacie, przychodzi mi na myśl Józef ze Starego Testamentu. Izrael miłował Józefa najbardziej ze wszystkich swych synów, gdyż urodził mu się on w podeszłych jego latach. Sprawił mu też długą szatę z rękawami. Ta szata była wyrazem szczególnej miłości, radości i wdzięczności Bogu za kolejnego syna. Ale stała się też powodem zazdrości braci. Jednak Bóg wykorzystał i to, aby sprzedany przez braci Józef stał się wybawicielem całej rodziny.
Józef w szacie z długimi rękawami, a Jezus po sześciu dniach wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oni patrzyli w tę świetlistą szatę Jezusa, niewiele z tego jeszcze rozumiejąc. Ale Pan dał im łaskę patrzenia po to, aby umocnić ich wiarę. A więc mówimy o jakiejś zewnętrzności, nie tylko o szacie. A więc chrześcijanin to człowiek, który przyodziewa się w sposób godny, potwierdzający wielkość jego powołania. Ale przede wszystkim, jak szata Jezusa z przemienienia, jest świetlisty, zaprowadza światło tam, gdzie się pojawia. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Miej promienną twarz. Kiedy się cieszysz, kiedy spotykają cię doświadczenia, a także w czasie postu i umartwienia.
I święty Franciszek, oczywiście odwołując się do słowa biblijnego, pisze: oni tak obserwowali i oglądali mnie, podzielili między siebie moje szaty i los rzucili o moją suknię. To wydarzenie z Golgoty jest też wezwaniem dla nas, abyśmy nie odzierali Jezusa z Jego szat, ale przywdziewali Go przez czyny miłosierdzia. Bo byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Włożyliście na mnie szatę. Wszystko, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich najmniejszych, mnieście uczynili. I znów Franciszek, który myśląc o ubraniu, o szacie, przestrzega braci przed zbytkiem w stroju. Ale widzi w tym konkretny cel. I choćby nazywano ich obłudnikami, niech jednak nie przestają czynić dobrze, ani niech na tym świecie nie szukają drogich ubrań, aby mogli mieć ubrania w Królestwie Niebieskim. To tam nie będziemy się już sami przyodziewać, ale dobry Bóg w swoim miłosierdziu włoży na nas królewską szatę. A Franciszek, który przez jakiś czas borykał się z niepewnością co do stylu życia, porzucił szatę przepasaną skórzanym pasem charakterystycznym dla mnichów i przywdział charakterystyczny dla siebie habit.
Ale jak tłumaczy Tomasz z Celano, Franciszek podkreślał, że ta szata ma kształt krzyża. Oczywiście każda suknia, koszula, jak się ją rozłoży, ma kształt krzyża. Ale kiedy Franciszek wkładał habit, jego pragnieniem było, aby założyć na siebie krzyż naszego Pana, który odpędza demony, który jest znakiem zwycięstwa, który pomaga nam na co dzień przyjmować Jego Słowo, które w nas może stawać się, jak w Maryi, ciałem.